Plac Jana Pawła drugiego zmienił się w miejsce pomocy dla potrzebujących zwierząt. W ramach akcji Podaj Łapę wolontariusze od rana zbierali datki oraz karmy dla psów i kotów.
Chcieliśmy pomóc zwierzętom e, schroniska, żeby e, się ucieszyły. I żeby miały chociaż trochę troski.
Pomóc może każdy, jednak żeby było to skuteczne działanie, należy zapoznać się z zapotrzebowaniem danej organizacji lub schroniska.
Mniej więcej co roku, bądź dwa razy w roku organizujemy zbiórkę, która ma na celu pomoc bezdomnym zwierzętom w oławskim przytulisku. To, to jest takie naturalne dla nas, nie? Te zwierzęta wymagają pomocy, mm, możemy im pomóc, mamy wolontariuszy, którzy są chętni, także to jest taka absolutnie naturalna dla nas rzecz.
Co powinniśmy przynosić na takie zbiórki, żeby rzeczywiście pomóc tym zwierzętom?
No na pewno jakieś lepszej jakości karmy, typu właśnie gastro albo hipoalergic, bo to się bardzo mocno przydaje, bo jednak większość psiaków trafia do nas albo z problemami żołądka gastronomicznymi, albo właśnie skórnymi. Na pewno mokre jedzenie, jakieś makarony, bo to też dodajemy do karm, żeby psiaki miały chociaż jeden ciepły posiłek w zimie.
Mieszkańcy chętnie pomagają bezbronnym istotom.
Kocham zwierzętka. E, Moja córka miała pieska, dobermankę przez jedenaście lat i właśnie odeszła. I, i zostały koce i takie różne posłania dla piesków. Wyprałam. Miałam zamiar zawieźć do y, schroniska w Oławie, a się okazało, że to jest zbiórka, więc jakby na miejscu. No i skorzystałam z okazji i, i, i przekazałam to.
Jak znajdziemy jakiegoś psa porzuconego, znalezionego gdziekolwiek, to warto jest go zabezpieczyć u siebie na posesji albo wziąć do domu, jak mamy taką możliwość, i wtedy zadzwonić na policję, podać swoje dane, powiedzieć, gdzie pies został znaleziony, w jaki sposób został na przykład znaleziony, czy jest właśnie zabezpieczony, czy tylko państwo zgłaszają, że gdzieś się błąka. I wtedy policja kontaktuje się z odpowiednimi służbami i wysyła ludzi, którzy przyjeżdżają po tego psa i pies trafia do przechowalni gminy i wtedy ma duże szanse bezpiecznego powrotu do właściciela.
Pomimo jesiennej już aury, wolontariusze chętnie angażowali się w zbiórki. Nic nie było w stanie ich zniechęcić, ponieważ celem wydarzenia była realna pomoc zwierzętom. Znaczna jednak liczba mieszkańców pomagała zapełnić puszki.
Niekiedy nie dają.
Niektórzy nie, da, nie dają, ale jak już jakaś osoba da, to dużo daje, bardzo dużo.
Dużo właśnie. Fajnie jest, bo bardzo dużo ludzi daje. No zdarzają się osoby, <laughs> które są, ale rozumiemy, bo nie zawsze każdy się może podszywać pod coś.
No warto pomagać i naprawdę niektórzy ludzie wrzucali nam po dwadzieścia złotych naraz, po dziesięć em, i warto.
Jeżeli szukacie przyjaciela na całe życie, zajrzyjcie na stronę schroniska, na której stale pojawiają się nowi czworonożni bohaterowie. Zachęcamy również do wsparcia zarówno finansowego, jak i tego w formie wolontariatu.